Cześć, jak się macie? Tutaj PLKdamian, to jest kolejny odcinek z Ultimate Team. Wiem, mówiłem, że będą odcinki pojawiać się na zmianę, jednak po prostu jakoś wolałem zagrać Ultimate Team z powodu naszego tego wczorajszego awansu, więc zagramy sobie dzisiaj pierwszy mecz w lidze czwartej, zobaczymy, jak mocno zostaniemy pokonani. Z tego co widzę, to jak nie będę miał więcej niż 6 punktów, to amen. Ale nie martwcie się, wszystkie, a ja powtarzam, wszystkie mecze wygramy, zobaczcie. Małe zmiany w składzie, jak możecie zauważyć, o kurde, sorry. Milito wrócił na atak, jako że skończyła mu się kontuzja. Klose siedzi na ławce obecnie, świeci się jednak, Milito jest lepszy pod względem statystyk. Tutaj siedział jeden z moich środkowych pomocników, jednak musiałem go zdjąć. W zespole powitaliśmy również Adriano. Postanowiłem zainwestować odrobinę w Brazylię. Jak widzicie, zgranie jest duże, 57, jak na mnie duże, ocena 74, no i menadżer nowy. Włoch. Jeszcze się zastanawiam nad jakie narodowości mam sprowadzać, jednak myślę nad połączeniem zawodników z Ligi Włoskiej oraz Brazylijczyków. Myślę, że to by mogło być niezłe takie kombo i może jeszcze z jakimiś Anglikami, choć pewnie najlepiej byłoby dać wszystkich z jednego zespołu, nie? Wtedy byłoby i zgranie wysokie, na przykład z Realu Madryt. Choć ja naprawdę nie wiem, co trzeba zrobić, żeby w paczce... Czy jest w ogóle możliwość trafienia w paczce na przykład Cristiano Ronaldo? Naprawdę, ja wątpię, bo oglądałem sobie filmik, jaki jeden z angielskich tam youtuberów otwierał 100 złotych paczek i w żadnej nie było na przykład Messiego czy kogoś. To było dla mnie zaskoczenie, no ale 100 złotych paczek, 100 złotych paczek otwierał i nic. Nic nie trafił. Nie wiem, jak można kogoś takiego trafić. Dobra, to ja sobie znajdę rywala i widzimy się w pełnym meczu, bo jak widziałem, to wolicie pełne mecze. Okej, rywal został już znaleziony. Niezbyt długo to trwało, 6 minut, tradycyjnie McKeating FC. Zobaczmy jego skład. Zgranie mniejsze niż ja, ocena większa. Widzę niemiecki napastnik, ogółem pomieszany skład z tego co widzę. Nie widzę koncentracji na... Nie, widzę koncentrację na lidze angielskiej. Tutaj widzę LA Galaxy z USA. Jeśli się nie mylę. Nie mylę się. Raczej nie. Mam nadzieję, że nie. Tam Beckham grał. Bo jeśli się nie mylę... <laughs> Ciągle mówię, że się nie mylę. Chyba Beckham teraz transfer jakoś niedawno miał, no nie wiem. Nasz pierwszy mecz w lidze czwartej. Zobaczymy, czy będzie pierwsza porażka, czy kto wie, może pierwsze 3 punkty. Naprawdę fajnie by było wygrać nasz ten pierwszy mecz, jednak kto wie, jak to się zakończy. Na chwilę obecną, jak widzicie, to moje rywale. Znaczy nie, też chciałem na początku wyjść, jak widzieliście, dobra. Adrian, nasz nowy zawodnik. Wylicytowałem go za chyba niedrogo jakoś. Nie, ojeny, co ja zrobiłem.
400, 500. Nie kupowałem na teraz, nie użyłem kup teraz, ponieważ postanowiłem tak zaryzykować licytację, no i mamy. No i też o tym nie wspomniałem w menu. Zaczynam inwestować w jedną taktykę, a mianowicie taktykę 4-2-2. Właśnie Adriano jest ustosowany, po prostu jest stworzony dla tej taktyki, no i mam zamiar więcej graczy zdobywać właśnie pod tą taktykę. Wybicie piłki. Kto ją przejmie? Oczywiście, znaczy nie tyle oczywiście, tylko ja ją przejąłem. Kane. Keane. Sorry, Keane się czyta. Robbie Keane chyba. Coś w tym stylu. Mam nadzieję, że się nie... Nieważne. Milito, on już zdobył raz bramkę, kurde. Za szybko. Kien, niemieckie było. Carlos Alberto. Myślałem, że Roberto Carlos czy coś, ale nie, to był Carlos Alberto. A w tym momencie Milito! Obok słupka. No ale muszę powiedzieć, że Milito to dobry gracz. Cieszę się, że na niego trafiłem. 84, a dużo za niego nie dałem jakoś. Więc uważam... Ojeny, tak blisko było. Uważam to za w miarę, że tak to nazwę transferem dobrym. Keane. Mam nadzieję, że dobrze mówię te Keane. Bo Kane jednak tak nie mówi się. I nie ma bramki. Dziwię się, że nie podał, no ale... Nie będę narzekał. Mam nadzieję, że nie ma jakichś lagów obrazu, ponieważ czuję, że mogą być, jednak mam nadzieję, że na nagraniu jakoś tego po prostu nie widać. Nie wiem z jakiego to powodu. Dobra, Gomez. Albo to wina gry. Zawsze najlepiej zwalić na grę. Milito. Milito, pokaż się nam, pokaż się nam raz, już strzeliłeś taką piękną brameczkę. Uznana za jedną z najładniejszych moich bramek, która wleciała całkowicie przypadkowo z przypadkowego strzału, z takiego strzału od niechcenia, jednak Milito to zrobił. No ale czy powtórzy ten wyczyn dzisiaj, czy da pierwsze zwycięstwo Dix United w czwartej lidze? Jestem ciekaw, czy kiedykolwiek uda nam się dojść do pierwszej ligi. No jakby nie patrzeć, to jest nasz główny cel, jednak wtedy to dopiero gracz powinniśmy mieć. Zauważyłem, że bardzo drodzy są gracze z zespołu tygodnia, ale nie zawsze są jacyś super. Ale to zależy też, jaki zespół jest zespołem tygodnia. Matok. O tak, baby. Ajatollah. I zaraz, kto przejmie? Kto przejmie? Tak jest! Jovetic! Nie! Jovetic, bo zaraz Mirusia wrzucę, no i się skończy. Ojej, Jovetic, Jovetic. Jak ja mam się wytłumaczyć? Zaraz, Milito, Milito, o tobie mówiłem, Milito! Ojej, chłopie, co z tobą jest? Carrasso! Zaraz się, kurde, przekona, jaki jestem agresywny. Widzicie, tak ciągle lekceważy mnie. Piłkę do bramkarza podaję. Zaraz raz mu ją zabiorę i brameczka będzie i się skończy. Dobrze. Dajesz Rishi. Gomez, o Jezu!
A ja mówiłem, że on się bawi, ale dobra, nie wykorzystał tego. Jakbym widział swojego jakiegoś brata bliźniaka. Poczekajcie, to trzeba dobrze rozwiązać. Czy to było dobre rozwiązanie? Bo sfaulowany zostałem. Ojej, na klatę. O, sam to jest ten szybki. Dobrze, zaraz Jovetic. Jovetic! Dobrze, ojej, źle. Taylor. Pięknie sam. Podaj. Jovetic! Wow. Bym się przedarł, ale nie wyszło. Jak zawsze. Przywilej korzyści. Dla mnie korzyści, dla nich zaraz się przekonamy, panie i panowie. Jednak. O Jezu. Wiecie, że gdyby Gomez tego nie obronił, byłby samobój, bo ponieważ ja piłkę... Bo ja skierowałem tą piłkę. Specjalnie, taktycznie, żeby bramkarz mógł złapać. To już mój geniusz jest w tym momencie. Nie, nie chodziło mi o to, że tak to obmyśliłem z tym bramkarzem jednak. Ogółem, całokształt. Milito. To jest klasa światowa, Milito. Czy tylko ja czuję pierwszą bramkę? Milito! Ojej, tak tylko... Zaraz, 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 może nie tylko ja? A jednak, to było dobre. Gdyby się inaczej ustawił, w tym momencie byłaby pierwsza bramka w tym spotkaniu. Muszę powiedzieć, że te dośrodkowanie ładnie wyszło. Będę go krył. No i udało się. Bez wyjścia bramkarzem, jak widzicie, bramki nie ma. Dajesz Gomeza. Do kogo ta piłka poleci? No i daleka piłka, czy sam? Sam czy Kolarow? Uuu, Maluda. O, też mają Maludę, też miałem Maludę, hej. Nawet mam Maludę. Ale na ławie chyba jest. No oczywiście, że czysty. I nie, to nie była ironia, po prostu ewidentnie to było w piłkę, nie moja wina, że się przewrócił, no. Kurde, czy ja mu każę się przewracać? No dokładnie, odpowiedzieliście sobie sami na to pytanie. Carlos Alberto. No i odbiór po raz kolejny, czas zdobyć tą bramkę. Pięknie. Tylko pytanie brzmi, Jovetic, Jovetic, Jovetic zrobił to dla ludzi. Nie, bo nie trafił. Znaczy nie dobiegł. Dawaj, Rafael. Czekam. I'm waiting for you. Don't have time, bitch. Czyżby znów był AFK mój rywal? Time is money, motherfucker. O! Teraz wiecie, przydałoby się to wykorzystać w miarę. Diarra! 1-0! Tylko pytanie brzmi, co się stało z moim rywalem, panie i panowie, Diarra? Albo poszedł siusiu. Choć właściwie nie. Połączenie z Xbox Live mam? Mam, no nie mówcie, że znów będzie coś takiego, no nie mówcie, że przecież w FIFA to raczej niemożliwe, żeby się gra rozjechała, no ale wszystko wskazuje, że 15-0, 20-0? Nie, jedna gra. Po prostu się musiał odprężyć czy coś, no ja jak najbardziej rozumiem. Rozumiem, choć... Nie no, nie wiem, co ile ci ludzie załatwiają swoje potrzeby. Wow!
Naprawdę ten Gomez jest niezły. Jakie on piłki wyjmuje, to się w głowie nie mieści. Murphy. Ale oni są podmęczeni w porównaniu do moich wytrzymałych graczy, oni są po prostu słabi. Od bramki? Od bramki. Gomez. Dokąd piłka poleci? Odegraj główką. Dobrze. Nie ty, ale dobrze. Kin. Dobrze. Rishi. Murphy. Eddie. Jest Garabia? Jovetic, klasyczne Rainbow Joveticia. Panie, panowie, widzieliśmy to wiele razy. O, klasa światowa bramkarza. 2 minuty doliczonego czasu gry w pierwszej połowie, a my wygrywamy 1-0. 1-0. Sorry, że nie traficie. Pff, bam, bam. Skąd ja to mogłem wiedzieć, nie? No, ciekawe, skąd ja to wiedziałem. MCK na razie przegrywają, a w tym momencie DUT, Dix, uuu. Hej, jo, sfaulowałeś mi sama. No nie! Serio? No nie możecie się zgodzić. Nie możecie się zgodzić, to nie był faul. Jeśli czujesz, co The Rock gotuje. I no idealnie w Gomeza. Gomesa. Koniec pierwszej połowy. Ha, przewidziałem przyszłość. Dobra. Pierwszą połowę kończymy w jak najlepszym stylu, zobaczcie. Trybuny wypełnione po brzegi. Dix United wygrywają z McKeating FC. No jak widzicie, nasz początek w lidze czwartej jakiś bolesny dla nas nie jest, ponieważ to my prowadzimy 1-0, choć wiecie, jeszcze wiele może się zmienić. Piłka jest okrągła, bramki są dwie, połowy też są dwie. W Ultimate nie ma żadnych dogrywek, choć mieli to. Uuu, oczywiście to było ajajajajaj zamierzone, ale cóż. Mikel. Nie mogę na to pozwolić, ale jakoś się przedrzeć nie potrafię. Diara. Jovetic, jak ja to zrobiłem? Wow, to jest dobre. Ja wam powiem, że to jest dobre. Matok, spokojnie do bramkarza. Odegraj, dobrze, ha. Agacia. Dobra, Adriano, długa piłka. Może do kogoś trafi. Aj, gdyby główką odbił czy coś, to by było aj, piękne. Przycisnę ich, przycisnę, pressingujemy, panowie, pressingujemy ofensywnie, ofensywnie. No mercy. Kurde. Ja i tak patrzę, to ja na tym online to jestem dobry. Po prostu jestem dobry. I tutaj nie ma wątpliwości nikt. Czy ja słyszę chanty Rishi? Raczej chantów Dix nie usłyszymy, choć mógłbym wgrać. Ale jak moja postać strzeli gola w ten Zostań Gwiazdą jakiś grach czy coś, to sobie ustawiłem, że gra theme song Chrisa Benoit. To fajne, dodali w WWE, gdyby dodali takie coś, że można własne chanty dodawać, to każdy byłby po prostu spełniony, a w tym momencie Jovetic! Jovetic! I będzie rzut rożny.
Pospieszyłem się. Nie ma co ukrywać. Jovetic na rzucie rożnym, specyficzne w jego stylu dośrodkowanie. No i o mały włosa mielibyśmy niezłą wypłatę w postaci gola Jovetic. Po raz kolejny jego klasyczne dośrodkowanie i znów nie ma... Zaraz, zaraz, co tu się dzieje? I w tym momencie mamy kolejny rzut rożny. Jovetic. Znów nie gra. Rishi nie trafia. Rishi. Rishi znów nie gra, bo jak widzieliście, moi zawodnicy bezproblemowo wychodzili na czystą pozycję. Zaraz Carrasso gdzieś zagra tutaj, na lewą stronę boiska. No zależy, z jakiej perspektywy patrzymy. Idealnie. No to co? Powiększamy przewagę? Ups. A nie, już gra, kurde. No i cały plan znów poszedł w pizdu. No niemożliwe, Kin. Dobrze i sam, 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 sam je, dobrze, sam, panie, panowie, sam, niemożliwe, sam, o mój dobrze, sam, dobrze, pięknie, ruletka, sam, sam się przedziera, sam, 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 kurde, już myślałem, że będę mógł wysłać tego gola do KSI, ale z tego co widzę, nie wyszło, taki dribbling, o nie, bardzo pięknie, panie sędzio, a czekaj, spróbujmy sobie zrobić jakiś rajd, czekajcie. Spróbujmy sobie zrobić jakiś rajd, tylko kimś dobrym. Masassi, Masazzi. Masazzi. Hop, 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 hop. O! Hej, sędzia! Możemy się zabawić, no właściwie nic nie wskazuje na to, żebym bramkę miał stracić. Adriano, nasz nowy obrońca, dobrze. Adriano się przebiedziera, Adriano, ej, no. Spróbuję, kurde, chcę się zabawić. Zawsze marzyłem o takim jakimś pięknym golu, pięknym rajdzie, pięknej, samotnej akcji. No i w tym momencie Masazzi. Masazzi. Oj, dobrze, aj, prawie miał piłkę. Mam nadzieję, że on nie wykorzysta tego, że ja się po prostu bawię. Kibling, Sheba, dobrze. Piękna główka i w tym momencie Adriano. Nie, jeszcze nie. Podanie. On nie wykorzystuje tego, że ja wychodzę bramkarzem w takich dobrych, naprawdę dla niego dobrych sytuacji. Dobra, Diarra. Estigirabera. O! Czy on mi przerwał ruletkę? Czy on mi przerwał ruletkę? Dobrze, panie sędzio, panie bramkarzu. Piłka w grze, no i już nie, ponieważ wznowimy od bramki. 72 minuta, może bramek nie ma jednak. Jest luzik. Jest luzik. Tylko wiecie, przydałoby się to wygrać. Diarra. Zdobywca pierwszej bramki w czwartej lidze. Czemu nie biegniesz? Chłopie. Chłopie, w takiej sytuacji nie biegłeś. Dobrze, zdąży, zdąży, zdąży. Nie zdążył. Dobrze. Murphy. Fuck. Chyć Milito. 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 Panie, panowie, Milito. Piękna ruletka. Ej.
Pięknie! Mamy rzut wolny. Jovetic! I nie, no nie, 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 nie. Tak niewiele brakowało do zwiększenia prowadzenia. Wielka szkoda. Tak fajnie by było, no ale... Nie miałem nie grać pułapką offside'ową. Też atak drugim skrzydłem. Sweaty gol będzie. Poda do niego. O tym mówiłem. Koniec zabawy. Czas zdobyć bramkę na prowadzenie. Miałem tyle sytuacji, mówiłem lajcik, lajcik, a co? Nie włączać pułapek offside'owych, bo wtedy obrona po prostu szaleje. Chwila. Będę UKSI. Prawie. Właściwie nie miałem innej opcji, jakoś mogłem grać. Oh shit, dobra. Adriano. Ej! Koniec trików, dobra. Rozumiem, pobawić się czasami można, jednak bez przesady. Diarra. Diarra. Nie! Ile czasu? Oj, weszłem troszkę w niego agresywnie. Troszkę tylko, nie martwcie się. 7 minut, 7 minut, no jak tracę bramkę, to się wkurzę. Wybij to. Dobrze, genialne podanie. Shit. Mikel. Mikel. Mother of God. Dobrze, Gomez. Co powiecie na piękny kontratak? Ej, właśnie, ja mam chyba włączone ustawienia ręczne strzelania. Nie mogę wstrzymać teraz gry, przepraszam, przepraszam za ten irytujący w tym momencie napis i znów... Niemożliwe! Zachciało mi się zabawy. Przegrywamy pierwszy mecz w lidze czwartej. What the hell? Och, come on! Dobra, widziałem ten faul. Nie mówcie, że przegram. Raki. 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 Dobra, Esti, nieważne jakie jest twoje imię, Esti. Garibia. Dobrze, Diarra, zdobywca pierwszej bramki. Faulowany rzut karny. Nic z tego. Mamy czas. Mamy czas. Milito! Na miłość boską. Dobrze, Milito? Idealnie o to mi chodziło. Nie! Nie! Mogłem strzelać. 2 minuty. Na remis, panowie. Na remis, damy radę. Murphy. Murphy. Diarra. Jovetic, Jovetic, w tobie nadzieja. Jovetic! O Jezu. Podcięty, sfaulowany. Nie, tak się kończy zabawa.
Nie, robi Kane. Motherfucker. Nie wierzę. 413 moment. No idźcie z tymi monetami. Przegrałem mecz. Niemożliwe, no i jesteśmy coraz bliżej spadku. O, z tego co widzę, bilans się resetuje w lidze. No racja, przecież nowa liga, nowy bilans, jakby nie patrzeć. Dash Ghost spadł. Cholera, muszę uważać, żeby nie podzielić jego losu. No cóż, pierwszy mecz w lidze czwartej przegraliśmy, jednak miejmy nadzieję na lepsze jutro, a właściwie pojutrze. Jutro słyszymy się w trybie kariery. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam PLK, do usłyszenia, cześć. I w razie czego w trybie kariery wracamy na zaawansowany. Cześć.